Będzie kręcić. Ło!
Co nagram?
I na YouTube?
Nie, w domu będę widział, co ten.
Dobra, lotem ready. A, dobra. Czyli krótko mówiąc potwierdzenie tego, że byłeś na strzelnicy.
O to chodzi. 4 godziny zajęć.
Wiem, też se. Ja zawsze jak wchodzę, robię sobie.
4 godziny zajęć ma być, nie?
No. <laughs> 4 i 2 dodatkowe dzisiaj.
Tak.
Udało się, gotów? Uwaga! Stand by! Jedziemy, panowie. Z jajem zmiana, tak jest. Tak jest, dobrze, Arek. Artur, kurwa, co ja z tym Arkiem? Ja pierdzielę, ale wstyd.
Miałem zgięte, no.
Ale nie, ale dobrze, dobrze zmiana była.
Zmiana tak, ale...
Tak. Chwyt broni! Chwyt broni prawidłowy!
Wiesz co zauważyłem?
No.
Że dobrze mi jest rzucać ten magazynek jednak tu, bo wtedy on mi nie wpada pod nogi.
Ale to, wiesz co, w ruchu, nie, bo jak będziesz biegł, to nie będzie to ci odleci po prostu, wiesz.
Okej. A, dobra, dobra.
Nie, on nie ma tak. Nie ma jakby większego. Wiesz, tu chodzi bardziej o zabezpieczenie tego, żeby on wypadł.
Okej.
Wiesz, bo mówię, jak będzie...
Bo jak wiesz, jak go zrobię tak, no to on i tak leci, nie? Jak tutaj go pociągnę.
Tak, ty jeszcze wiesz, dobrze, bo masz dosyć tam są mocne są sprężyny podajnika, więc on ładnie ci wyskakuje, ale z czasem będzie coraz gorzej wyskakiwał i to wszystkich was.
Mhm. Okej.
To on musi w dół wyskakiwać.
To trzeba kupić wtedy nowy
Tak, tak.
Czyli go trzeba tu i dopiero.
pistolet.
Tak, panowie, bo to chodzi o to, <laughs> że krótko mówiąc, na zawodach będą wam się one brudzić.
4 godziny i nowy pistolet. Po roku.
Wiecie, one się mogą klinować, więc lepiej, żeby zawsze do dołu szedł, tak? Nie ten, o! No, dawać.
Dobra, jedziemy.
O, jeden, drugi. Kurna, pana.
Na ryby przyszli.
Na ryby. Co tam dzisiaj łowicie?
Strzelają.
Dobra, lecimy, chłopaki.
Jedziemy, jedziemy.
Uwaga, będziemy strzelać, chłopaki. Załóżcie słuchawy.
No to co kurwa strzelać, człowieku?
Kazali, przyszedłem, mówię, zrobię z chłopakami teorię heavy przychodzi, nie mają strzelać. Uwaga, stand by.
Marek,
Artur, nie zmieniaj tempa.
Przyspieszam?
Nie, no i przeskakujesz na nodze. Tak, taki wiesz, jakby przyspiesza zwalnia, przyspiesza zwalnia.
A, okej.
Jeszcze raz. O, nie wierzę w to, co widzę. Matko Boska, duch. Uwaga, stand by. Nie wierzę po prostu. Gotowy?
No, mam jeden magazynek jakiś.
Dobra, dobra, dobra. No to na raz pójdziesz i tyle. Uwaga, stand by. Jeszcze noga zostaje.
on dziubdzia tak strasznie.
Tak dziubdzia, co nie?
Ale on jest
Dziubdziasz tak.
Dziubdzia.
wysoki, może dlatego to wygląda, że
Zmieniasz i tak.
Co dziubdzia?
dziubdziasz. No dziubdziasz tak sobie, wiesz, jeszcze tak dupa ci tak się kręci, tak dziubdzią leci, nie?
No te magazynki tak odpycha.
Kurde, dobra, dawajcie chłopaki, wy już możecie zamykać temat.
<laughs>
Dziubdzia.